Nabycie spadku ze Stanów Zjednoczonych nie zawsze niestety wiąże się ze zdobyciem ogromnej fortuny. Bardzo często mamy do czynienia z sytuacją, kiedy rodzic bądź oboje rodziców naszych potencjalnych klientów wyjechało do Stanów Zjednoczonych za poszukiwaniu lepszego życia w latach 80. Bardzo często nasi klienci tracą kontakt ze swoimi rodzicami, nie dostają alimentów, ci rodzice żyją 30-40 lat w Stanach Zjednoczonych, nie kontaktując się ze swoimi dziećmi. Często zakładają rodziny i kontynuują życie, zapominając o tym, co się działo w Polsce. Tak też miało miejsce w ostatniej <laughs> sprawie, która się w naszej kancelarii znalazła. Przyszło do nas dwoje rodzeństwa, których ojciec 40 lat temu wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Kontakt z nim urwał się po około 2 latach. Nigdy nie płacił alimentów, nie wysyłał dzieciom żadnych informacji o swoim miejscu pobytu, nikt nie wiedział, co się z nim stało. Jak się okazało, założył on w Stanach drugą rodzinę, ale dzieci z tego małżeństwa drugiego już nie było. Żyli z małżonką na Florydzie, zgromadzili ogromny majątek. Małżonka zmarła pierwsza, pan pozostał sam, żyjąc jeszcze przez kilka lat, nie zakładając kolejnej rodziny. Jak się okazało, nagle zmarł. O śmierci ojca dzieci nie wiedziały, bo nie miały możliwości otrzymać takiej informacji z racji tego, że kontaktu, tak jak mówiłam, nie utrzymywali od 40 lat. Skontaktowała się z moimi klientami potencjalna przypadkowa osoba z Facebooka, poprosiła o kontakt z informacją, że ich ojciec nie żyje, że przyjaźniła się z ich ojcem i że został ogromny majątek w Stanach Zjednoczonych. Zaczęliśmy poszukiwania, żeby dowiedzieć się, czy de facto taki pan zmarł i czy ten majątek po nim został. Poszukiwania trwały bardzo długo, gdyż tuż przed śmiercią pan sprzedał nieruchomość i nie było wiadomo ani komu sprzedał, ani gdzie znajdują się pieniądze, ani ze tej transakcji sprzedaży, ani czy posiadał jakiekolwiek konta bankowe. Przez ponad rok nie byliśmy w stanie znaleźć niczego, co by wyjaśniało, co się stało z pieniędzmi. Udało nam się tylko ustalić, że pan de facto zmarł. Przy współpracy z detektywami po ponad roku znaleźliśmy nieruchomość, znaleźliśmy przepływy gotówkowe, umowę sprzedaży nieruchomości. Udało nam się ustalić, co się stało z wszystkimi środkami i dlaczego tak trudno było nam odnaleźć ich miejsce pobytu. Co się okazało? Wnieśliśmy sprawę spadkową. Majątek do nabycia okazał się ogromny, przekraczał 2 miliony dolarów, więc postępowanie o nabycie spadku spowodowałoby, że nasi klienci otrzymaliby po $1 milion każdy z nich. Niestety w trakcie postępowania spadkowego pojawił się inny pełnomocnik, który złożył testament przygotowany przez ojca moich klientów, który w testamencie przepisał na swojego przyjaciela cały swój majątek, który po nim pozostał. Niestety środki, które zostały wydane na poszukiwanie majątku po ojcu, na wszczęcie postępowania spadkowego, doprowadziły do niczego, dlatego że moi klienci zostali w testamencie wykluczeni imiennie, w Stanach prawa do zachowku nie ma. Więc nie zawsze dzieje się tak, że poszukiwanie majątku po rodzicu, z którym straciło się kontakt przez wiele, wiele lat, przynosi rezultaty, jakich oczekujemy.